Bieszczady bez przesady. Miejsce, gdzie odkrywamy pasje i niesamowite historie ludzi związanych z Bieszczadami.
Dzień dobry, z tej strony Bieszczady Bez Przesady, a moim dzisiejszym gościem jest pan Robert Mach.
Mhm. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy grupy Bieszczady Bez Przesady. No i
Zapraszamy do odsłuchania.
zaczynamy.
To może zacznijmy od tego pytania, co skłoniło cię do zainteresowania fotografią, a w szczególności fotografią Bieszczad?
Tak jest. To skłoniło. No zdecydowanie na pewno dzikie zwierzęta, które są w Bieszczadach, których tutaj w mojej okolicy, gdzie ja mieszkam, a jestem z Mielca, na pewno bym nie znalazł takich jak niedźwiedzie, wilki, żbiki, żubry. No i to mnie raczej skłoniło i na pewno piękno, natura, widoki, krajobrazy, bo to są niezapomniane widoki, jak się tam pojedzie i zobaczy. I tak mówią, że jak ktoś pojedzie, to później wraca. No.
Zdecydowanie. A jakie były twoje pierwsze kroki w fotografowaniu bieszczadzkich krajobrazów?
Tak jest. Znaczy pierwsze kroki. No pierwsze kroki na pewno, jak pojechałem pierwszy raz w Bieszczady, co mnie namówiła moja siostra ze szwagrem. I kiedy już tam byłem, się udałem, to poznałem wspaniałych ludzi, pierwszych moich znajomych z Bieszczad, z którymi zorganizowaliśmy wycieczki. Takie różne miejsca. Dla mnie to były pierwszy raz tam byłem, typu na przykład na Krywym, czy nad Forylnym, w Łopience. No i kiedy żeśmy tam się udawali, no to człowiek od razu się zakochał, bo to naprawdę piękne widoki takich miejsc.
No a czy był jakiś konkretny moment, który pamiętasz, kiedy zakochałeś się w Bieszczadach? Czy sprawiło coś konkretnego to, że stały się one twoją pasją?
Znaczy, na pewno bliskość tych ludzi, otwartość i wspaniali ludzie, których tam poznałem, przyjaciele moi, to oni to sprawili i do dzisiaj to trwa, bo się z nimi spotykam. Często bardzo, bardzo tam często jestem w Bieszczadach i zawsze staram się odwiedzić. To głównie oni to sprawili, że człowiek pokochał te Bieszczady.
Wracając, przechodząc na temat fotografii, to chciałem zapytać, jakie wyzwania najczęściej napotykasz podczas fotografowania dzikiej przyrody?
Czy wyzwania? Ja wiem, jak to nazwać, czy wyzwania. No ja jeżdżę, zwiedzam tereny różne i no, to, co widzę, to uważam, że fajne, można komuś pokazać, to pstrykam, robię zdjęcia i bardzo dużo tych zdjęć robię, dlatego wybieram. Jak robiąc dużo zdjęć, na pewno jedno, dwa uda się fajne zrobić, jakieś niespotykane i na tym bazuję, nie? A lubię wszystko robić po prostu, bo i listka zrobię, i pajęczynę zrobię, i zwierzaczka zrobię, no nie mam takich upodobań konkretnych.
Czyli lubisz po prostu fotografować całą swoją podróż wokół ciebie, gdy jesteś w Bieszczadach.
Tak jest, tak jest, tak jest. Całą podróż udokumentowaną mam z każdego wyjazdu i zostaje to pamiątka. Wiadomo, że zdjęcie nie przedstawi tego, co w rzeczywistości człowiek zobaczy, bo to jest inny obraz, ale coś tam jakiś ślad jest.
Czy mógłbyś powiedzieć o kulisach powstania zdjęcia łaniozaura? Bo słyszałem, że zyskało ono dużą popularność w mediach społecznościowych.
<laughs> Pewnego dnia wybraliśmy się ze znajomymi do Jabłonkach, to jest do Lasu Miła, tam gdzie znajduje się ta najgrubsza jodła. No i po wycieczce, po oglądnięciu drzewka, wszystko ładnie, wracaliśmy, wychodząc już z lasu na drogę, tą utwardzoną, w oddali zauważyłem łanie, jedną, drugą, trzecią z lasu wychodziły. No i co, no to widząc takie coś od razu, nawet się nie zastanawiam, tylko aparacik w rękę i czas, czas, czas. No i narobiłem troszkę tych zdjęć. Po czym jak wróciłem do domu, jak sobie te zdjęcia zgrałem i zacząłem analizować, no to kurde patrzę, a tu dwie łanie z jedną głową. No. Tak się idealnie nałożyły te głowy, że no ciężko, ciężko poznać, że po prostu są tam dwie głowy. No i co? I sam byłem zachwycony tym zdjęciem, bo to, no ale jak mówię, robiąc dużo zdjęć, jedną perełkę można wyłowić. Tu właśnie to było to zdjęcie. Które do dzisiaj ludzie podziwiają.
No myślę, że zdecydowanie jest niezastąpione to zdjęcie.
No, zgadza się.
A z takich fotograficznych smaków, to jakie techniki i sprzęt fotograficzny preferujesz podczas górskich wypraw?
Co do sprzętu, no miałem kiedyś, używałem aparat typu lustrzankę z wymiennymi obiektywami, ale stwierdziłem, że to nie jest na takie właśnie moje zdjęcia, to, bo nie zna człowiek dnia ani godziny, ani odległości, gdzie się coś pojawi i wiadomo, każdy obiektyw do różnej odległości jest. Dlatego kupiłem sobie taki kompaktowy aparat z mega zoomem, który mi zastępuje to wszystko. Może jakościowo zdjęć nie zrobię takich jak lustrzanką, ale zawsze coś wyjdzie fajnego i w każdej chwili mogę sobie z bardzo daleka coś przybliżyć, zobaczyć.
I to mi to wystarczy. Ja mówię, fotografię to bardziej jako hobby, jako zabawę traktuję, a przy okazji jak coś wyjdzie, no to sam się cieszę, że się mogę pochwalić, komuś pokazać.
No jasne. A czy masz jakieś swoje ulubione miejsca w Bieszczadach, które szczególnie inspirują cię do tworzenia?
No na pewno mam takie ulubione miejsce i to nie tylko moje, bo w większości, co tu widzę, obserwuję na portalach i takim miejscem to jest Łopienka na przykład. To jest takie miejsce, że jak jadę w Bieszczady, to zawsze staram się tam odwiedzić, czy jak wjeżdżam w Bieszczady, czy na powrocie. No ma taki klimacik swój, ta Łopieneczka i naprawdę to jest takie moje najbardziej ulubione miejsce. A inne, no to wszystkie też lubię, wiadomo, nie? Ale to jest takie szczególne.
Zdecydowanie się zgadzam też, jak jestem i mam okazję, to się tam wybieram. Chciałem jeszcze zapytać, jakie emocje towarzyszą ci podczas uchwytywania unikalnych momentów w naturze?
No na pewno emocje, jest adrenalinka, emocje to wiadomo, jak coś człowiek zobaczy takiego niespotykanego, nagle się coś pojawi, no to i reakcja też jest inna, serducho od razu inaczej bije szybciej, a później radość, że się udało coś tam fotografować, prawda?
No, zdecydowanie, domyślam się, że to musi być ciekawe uczucie. Jakie znaczenie ma dla ciebie światło i pora dnia w fotografii krajobrazowej?
No na pewno duże, bardzo duże, tym bardziej, że ja ten aparat nie mam, Bóg wie, jakiej jakościowych, do bardzo jakościowych zdjęć do wykonywania, dlatego światło w moim przypadku ma bardzo duże znaczenie. Wiadomo, jak jest ładnie oświetlone, to i zdjęcia wychodzą, a jak jest pochmurno czy tam ciemno, no to już nie mam szans. To nieraz, prawdę mówiąc, aparatem, telefonem ładniejsze zdjęcie zrobię jak aparatem. No ale duże ma światło i pora dnia to jest, bardzo ma znaczenie, dla mnie przynajmniej.
Czyli można powiedzieć, że masz jakieś ulubione pory dnia, w których lubisz wychodzić na szlak, czy to wszystko zależy od pogody, od sytuacji?
Nie mam ulubionych. Ja rano lubię rano wstawać i od razu korzystać z dnia, bo szkoda mi każdej minuty, każdej sekundy, a wiadomo, czym wcześniej, to i wtedy zwierzyna wychodzi na żer i większe prawdopodobieństwo, że coś mogę spotkać fajnego, nie? No ale to nie ma znaczenia, moim zdaniem.
A co do spotykania zwierząt, to chciałbym też zapytać, czy zdarzyły ci się jakieś nieoczekiwane sytuacje podczas plenerów fotograficznych?
No, <laughs> na pewno się zdarzyły. Na przykład jak byłem raz na punkcie widokowym, no, Sękowcu, na Sękowcu. Byłem na punkcie widokowym na Sękowcu i pojechałem sobie, to był no, już takie późne południe, na zachód słońca sfotografować i w pewnym momencie, jak odwróciłem się w oddali, zobaczyłem, no, że coś taka łąka skoszona była, że coś tam jednak siedzi, coś się rusza. No i kiedy wziąłem aparat, zbliżyłem, okazało się, że piękny żbik to był. I udało mi się ładne zdjęcia porobić, filmik nakręcić, jak skradał się. No to na pewno było takie zaskoczenie. Później co? No jechałem też w Terce rano. Wybrałem się do Łopienki ulubionej. Jadąc i też po drodze, wyjeżdżając z Terki, napotkałem na pięknego, dużego misia, który sobie tam coś tam buszował u kogoś przed posesją. To emocje naprawdę były. Zobaczyć takiego prawie 3-metrowego niedźwiadka, który sobie stoi na dwóch łapach, bo on z daleka mnie wyczuł i stał po prostu. A jak dojechałem bliżej, no to już na cztery łapy spadł i udał się ku las, tam jest taki młodnik, to tam ucieka.
A to brzmi ciekawie akurat, ale była to bezpieczna sytuacja, czy taka już nie do końca?
Nie, no jak dla mnie bardzo bezpieczna, bo ja byłem w aucie, jechałem autem, także mogłem w każdej chwili się wycofać, uciec, także bardzo bezpieczna sytuacja, można powiedzieć. Aczkolwiek blisko byłem. Ja byłem z nim początkowo na odległość około, nie wiem, tam około 10 metrów, może bliżej, kiedy on stwierdził, że sobie pójdzie ode mnie. Nie dał się za bardzo też zbytnio sfotografować. Mam tam 2-3 zdjęcia, ale nie są ładne, ponieważ to było właśnie wcześnie, rano i warunki, właśnie oświetlenie były słabe, żeby wyszło coś. Ale mam udokumentowane spotkanie z misiem.
Ale zdecydowanie musiało to być niezapomniane doświadczenie. Chciałem teraz przejść do tematu grupy na Facebooku Bieszczadzkie Pstryki Naszej Kliki, której jesteś również założycielem. Co zainspirowało Cię do założenia tej grupy?
Znaczy grupę. Założycielem tak docelowym to wymyślił Józef Albecki. Żeśmy się, poznaliśmy się na portalu, na Facebooku, na grupie bieszczadzkiej, to już nie pamiętam na której, bo to jest kilka tych grup. No i jak żeśmy się poznali, oglądaliśmy swoje, ja jego zdjęcia, on moje zdjęcia. No i tak żeśmy, kurde, się polubili. W pewnym momencie żeśmy się nawet spotkali w Polanie. Spotkaliśmy się już osobiście, twarz w twarz. Zaczęliśmy, Józiu wymyślił właśnie, żeby może te zdjęcia nasze, żeby to przenieść na jakiś wydruk i pokazywać, jakieś wystawy zorganizować czy coś. No i w ten sposób tak się to zaczęło. Później Józef wpadł na pomysł, żeby założyć grupę taką. Znaczy rozmawialiśmy wcześniej na ten temat, bo ludzie nawet nas nas motywowali, żeby coś takiego, oglądając nasze zdjęcia, że powinniśmy sobie założyć jakiś właśnie taki swoją grupę, gdzie można to udostępniać i oglądać. No i Józef oczywiście zaraz nie czekał długo, tylko założył. Założył grupę, do grupy dołączyła Lidia Olejarz, która pisze ładne tomiki. Później po jakimś czasie dołączyła do nas jeszcze Marta Kurz, która pięknie maluje na drewnie. No i zaczęliśmy tak, powstała ta grupa i co? I zaczęli nas tam zapraszać na różne takie imprezy. Ludziom się to spodobało, mam nadzieję, przyjęli to. Fajnie nas przyjmują zresztą. Gdzie się nie pojawimy, to no, podziwiają, oglądają te nasze fotografie. Wiadomo, każdy ma, Józiu ma inną technikę, ja mam inną, ale przeważnie to samo. Widzimy, staramy się pokazać ludziom takie rzeczy, co no, nie są w stanie nawet niektórzy pomyśleć, że coś takiego jest, a to jest codzienna sprawa.
Teraz też wydaliście, z tego co wiem, książkę Bieszczadzkie Pstryki Naszej Kliki, która powstała, żeby zgromadzić kiedyś materialny ślad po waszych wspólnych imprezach, wystawach, które były głównie w Bieszczadach, ale też w Przemyślu czy Rzeszowie. Mógłbyś powiedzieć więcej o tej książce?
Książka bardzo piękna, album, nie książka, książka, no ale dla mnie to album taki to też wymyślił Józef, wpadł na pomysł, to on głównym jest takim motywatorem do tej książki, dzięki niemu to powstało. Po prostu zebraliśmy te nasze materiały, Lidia dopasowała do każdego do każdego zdjęcia dopasowała swój wiersz, żeby to tak w miarę ładnie było. I co? No, to takie zdjęcia po prostu zebrane, bieszczadzkie zdjęcia, które żeśmy zrobili. Józef swoje, ja swoje i żeśmy tam po prostu umieścili. I wyszło z tego, no moim zdaniem bardzo ładny ten album jest. Józef przywiózł osobiście, kiedy odebrał, przyjechał z Lidzią do mnie. Także też byłem w szoku, jak to zobaczyłem, bo naprawdę ładnie, kawał dobrej roboty. I myślę, że przyjmie się, zobaczymy.
Zdecydowanie się zgadzam. Też już miałem okazję zobaczyć na żywo i niedługo słuchaczom mogę zdradzić, że będzie do wygrania w konkursie na grupie Bieszczady Bez Przesady, więc serdecznie zapraszam do zapoznania się, tak samo jak do zapoznania się z grupą Bieszczadzkie Pstryki Naszej Kliki, do której w sumie możemy teraz wrócić, bo chciałem zapytać, czy możesz podzielić się historią lub anegdotą związaną z działalnością grupy?
<laughs> Historia. Historia na pewno jest fajna i śmieszna, bo z Józefem żeśmy się poznali na tej, no, na portalu i kiedyś w Polanie na imprezie, była impreza dla was gramy Polanie, fajna. I tam, ja tam byłem z siostrą, ze szwagrem, żeśmy przebywali i nagle podszedł pan do mnie z piwem i mówi, czy mogę mu przypilnować piwa, bo gdzieś chciał się tam udać. I co się okazało, patrzymy na siebie, Józiu, Robert, Józiu, Robert. No i zobaczyliśmy się w rzeczywistości wtedy, nie? Poznaliśmy się wtedy bliżej i no i naprawdę już od tej pory to zaczęliśmy częściej się spotykać i razem przebywać. To taka historyjka śmieszna. Zaczęło się od przypilnowania piwa. O.
Zaczęło się od piwa. A bardzo dobra historia.
Tak jest. No, miło wspominam.
A jeszcze wracając do fotografii, czy dostrzegasz jakieś zmiany w rozwoju fotografii bieszczadzkiej na przestrzeni ostatnich lat?
Dla mnie nie ma żadnych zmian. Dla mnie nie ma, bo tam, gdzie ja przebywam, staram się, to przeważnie takie te dzikie Bieszczady, z dala od ludzi, zabudowań, to ja nie dostrzegam nic takiego. No wiadomo, że pojawiają się dużo zabudowań nowych, ale to bliżej takich turystycznych miejscowości. Tu, gdzie ja przebywam, no to nie, nic takiego według mnie.
Czyli jeśli chodzi o dzikie Bieszczady, to uważasz, że zmian nie ma zdecydowanie.
No moim zdaniem ja tam nie zauważam żadnych takich, żeby coś się działo nie tak. O.
A to w sumie bardzo dobrze. Myślę, że zdania będą podzielone, czy dobrze, czy nie, ale ja jak najbardziej się zgadzam. Dobrze, że zostają jeszcze takie
Tak jest.
dzikie szlaki.
No może ja nie jeżdżę tam, gdzie coś się dzieje, nie? Ja nie zauważyłem, ale może być może, że tak jest gdzieś, nie? To też bym nie chciał, bym wolał takie dzikie Bieszczady nienaruszone, bo każdy by z nas pewnie wolał. Jednak to natura to natura, nie? Nie powinien tam człowiek nic robić.
Zdecydowanie się zgadzam. A jakie rady dałbyś początkującym fotografom pragnącym uwieczniać piękno Bieszczadów albo po prostu jakiejkolwiek przyrody w różnych fragmentach Polski?
Mhm. Jakie rady? No rady. Na pewno takie, żeby nosić przy sobie, ale to dzisiaj ludzie mają już porządne smartfony, także aparat mieć przy sobie i każde takie sytuacje fajne, które się wydają człowiekowi, że wyjdzie tęcza, nie? No to już jest coś innego, nie? Pstykać, jak najwięcej pstykać, pstykać i na pewno coś fajnego się z tych zdjęć wyłoni, nie? Ale dużo trzeba robić zdjęć, na pewno, to jest podstawa.
Czyli telefon wystarczy. Jakbym chciał po prostu zacząć sam od siebie, to wystarczy telefon, pójście na szlak i otwarta głowa i może coś z tego wyjść.
Zdecydowanie. Dzisiaj są tak bardzo dobre te smartfony, mają takie aparaty wypasione, że ja sam bardzo dużo używam telefonu, bo nieraz mówię, jak jest światło słabe czy coś, to telefonem dużo lepsze zdjęcia zrobię jak aparatem, a aparat staram się do dużych zbliżeń używać, nie? A blisko nieraz też tam, jak mam pod ręką, to pstyknę, ale mówię, telefonem, jak dobry telefon jest, to z aparatem także w zupełności wystarczy. No i też zauważyłem, że dużo dzieci też zaczyna fotografię i młodzież, dzieci, młodzież pstrykają, bo nieraz mi się tam chwalili, miałem okazję i to cieszy człowieka po prostu, ale wystawę mamy i przyjdzie jakiś chłopczyk i mu się, czy dziewczynka też mówi, że mu się podobał księżyc na przykład, jak miałem taki przypadek. No, że dzieci zauważają też to piękno, nie? To też miło jest.
Myślę, że bardzo dobrze, że młode pokolenia też się zabierają za fotografię, jak i za sztukę, można by powiedzieć, bo koniec końców jest to sztuka, prawda?
Tak jest. Tak, tak, jakby nie patrzeć, to jakaś sztuka i jakaś pasja przede wszystkim, nie?
Mm, tak, tak. A czy planujesz w przyszłości projekty lub wystawy związane z twoją fotografią?
Czy planuję? No na pewno plany jakieś mamy i ja jestem otwarty, jak nas zaproszą, gdzie nas zaproszą, to będziemy starać się jeździć i pokazywać to co mamy do pokazania, ale tak, żeby coś już zaplanowanego takiego, no to na tą chwilę jeszcze chyba nie mamy, aczkolwiek pewnie będziemy. Często będziemy w Bieszczadach.
Czyli pewnie też z czasem otwarcia sezonu turystycznego będziecie się pojawiać, prawda?
Tak, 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 na pewno. Znaczy my już jeździmy, żeby po prostu coś sobie, jakieś materiały przygotować, coś nowego wstyknąć, nie? Ale jak wiadomo, będzie sezon turystyczny, będą się pojawiały jakieś imprezy lokalne, no to będziemy starać się przyjeżdżać, pokazywać to, co mamy do...
W takim razie również tutaj zapraszam słuchaczy na grupę naszą oraz na Bieszczadzkie Pstryki naszej kliki, bo myślę, że będziemy pisać, gdyby się pojawiały jakieś wystawy w Bieszczadach, więc myślę, że jak najbardziej zapraszam do śledzenia. Chciałem jeszcze zapytać, jakie inne regiony poza Bieszczadami inspirują Cię fotograficznie?
Nie mam żadnych ulubionych takich innych regionów. No, najczęściej w Bieszczady wyjeżdżam. Aczkolwiek wszędzie jest ładnie, pięknie i wszędzie można ładne zdjęcia zrobić, nie? Jadę gdzieś tam na wczasy czy gdzieś, to też, ale to takie jednorazowe wypady, nie?
No a wspominając, w Jaworcu mieliśmy pierwszą wystawę, z tego co pamiętam, no to tam bardzo fajnie się to przyjęło, teren piękny, na tle takich właśnie tych połoninek, kurde, różnych, jak poustawialiśmy te sztalugi nasze, to bardzo fajnie tam na Jaworcu, to zawsze będę miło wspominał.
Mhm. Wy łączycie również wystawę fotografii z kącikiem poetyckim, prawda? Czy się mylę?
Tak, tak. Podczas naszej wystawy zawsze jest Lidia z nami ze swoją poezją. Marta Kurz stara się też z nami być ze swoimi pracami, tymi obrazy na drewnie, przepiękne zresztą. Kilka mam od niej osobiście, co sobie zamawiałem z moich fotografii. Moje fotografie przyniosła mi na swoje deski. Bardzo, bardzo piękne i no i zapraszamy, jak będziemy w pobliżu. Na pewno będzie to w portalach nagłaśniane, będziemy pokazywać i zapraszamy na żywo.
Dokładnie, super. A w sumie z tego pytania mogę przejść do pytania, które już miałem wcześniej zapisane, o współpracę z lokalnymi artystami. Czy współpracujesz z jakimiś, poza tymi, których już wymieniliśmy, lub organizacjami w celu promocji bieszczadzkiej kultury i przyrody?
Czy współpracuję? No na pewno koleżanka moja z Mielca, zresztą, z którą do klasy razem żeśmy chodzili, prowadzi portal bieszczady.pl i z nią tam współpracujemy zawsze. Jak coś jej się podoba, jakieś zdjęcia czy coś fajnego mi się uda zrobić, uwiecznić, no to ona umieszcza, opisy piękne robi do tego, na dłużej w tym siedzi, także profesjonalnie to robi i to jest taka jedyna właśnie, jedyny portal, z którym miło mi się współpracuje i działamy razem. Bieszczady.pl, polecam.
A jakie masz marzenia i cele związane z dalszym rozwojem swojej pasji fotograficznej?
Marzenia na pewno spotkanie jak największej ilości właśnie zwierząt, zwierząt głównie, tych dzikich zwierząt, nie? Bo to każdy by chciał mieć uwiecznione takie spotkania, niekoniecznie bliskie, bo mogą być z daleka, nie bliskie to mało kto by chciał, się odważył, ale uwiecznić jakieś fajne takie właśnie ujęcia niespotykane z niedźwiedziami, z wilkami, tam te żubry, nie? Miałem raz spotkanie też w nocy, wracałem i też mi żubr piękny, duży wyskoczył na ulicę, ale no mam tylko na kamerce nagrane z auta. Jednak światło nie było takie jak trzeba, ale no W głowie zostaje na zawsze.
A to się zgodzę. To spotkanie z żubrem też miałem w Bieszczadach jako dziecko i było to niezapomniane przeżycie, mi się wydaje. Więc jak najbardziej się zgodzę.
No ja tym bardziej, że to był taki niemały, koło, nie wiem, z 900 kilo tonę, kurde, dorosły taki samiec i chyba prawie przez kilometr towarzyszył mi, ponad kilometr przede mną. On sobie szedł spokojnie, ja za nim jechałem, bo oczywiście w bezpiecznej odległości, zachowując to, no ale nigdy człowiek nie wie, czego czeka, nie?
No oczywiście.
Także emocje były. Do samego końca, dopóki nie skręcił.
No, domyślam się, domyślam.
Nie zszedł z drogi.
No ja miałem trochę mniej szczęścia, bo to było na nogach, to było na takim bardzo dzikim szlaku swoją drogą kiedyś.
O, no
I był dosyć blisko, ale no, niesamowite przeżycie. Nie bardzo się przejął naszą obecnością, byliśmy więcej osób, po prostu sobie na nas zerknął, no i wyminęliśmy go takim szerokim łukiem, poszliśmy w swoją stronę, ale no do teraz pamiętam emocje, niesamowite.
to nie, no, na pewno on był u siebie, wy żeście wtargnęli na jego teren, nie?
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Dlatego trzeba być tak jest, świadomość musi być.
Więc jak najbardziej miał prawo być zdziwiony.
Ale no marzą mi się takie spotkania, jak najwięcej właśnie takich spotkań, dzikich spotkań różnych.
Super.
No ale przede wszystkim też z ludźmi, ze znajomymi.
Jak...
No głównie jeżdżę w te Bieszczady i zawsze się spotykam z moimi przyjaciółmi kochanymi, których no aż miło się wraca, jak wiem, że się z nimi mam spotkać, przebywać z nimi, to wspaniali ludzie.
A
Wszyscy, których poznałem w Bieszczadach i którzy mnie znają, to serdecznie pozdrawiam i na pewno do szybkiego zobaczenia się. No głównie jak są imprezy jakieś takie większe, to wtedy już się w większym gronie człowiek spotyka, także naraz wszystkich dużo jest koło siebie, koło nas i się bawimy, wspominamy.
jeszcze mam takie ostatnie pytanie, czy ma pan jakieś swoje ulubione miejsca poza szlakiem właśnie na spotkania ze znajomymi z Bieszczad?
No na pewno Bacówka na Jaworcu to jest raz, później gdzie tam jeszcze, najczęściej na Bacówce miejsca, no i w Terce tam, w Terce, gdzie przebywam zawsze u znajomego, też się spotykamy, znajomi, z którymi się poznałem, z całej Polski się zjeżdżają. Na przykład jak jest tam odpust w Łopience, no to też się z całej Polski zjeżdżają, spotykamy się.
Ale takim miejscem, no wszędzie praktycznie, no. Najczęściej mi się wydaje, że właśnie w tym, na Bacówce. Wiadomo, że w domach też się spotykamy indywidualnie u kogoś, jak pojadę czy coś, no ale to już jest co innego.
Oczywiście. Jeśli chodzi o pytania, to wszystko z mojej strony. Dziękuję panu bardzo za wywiad w moim imieniu, w imieniu słuchaczy. Mam nadzieję, że zaraziliśmy kogoś pasją do fotografii. Ja zdecydowanie się zaraziłem. No i zapraszamy na grupę Bieszczadzkie Pstryki Naszej Kliki. Tam zobaczycie więcej zdjęć, więcej wydarzeń nadchodzących, gdy zacznie się już sezon. I do usłyszenia za 2 tygodnie w piątek o 19:00. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie wszystkich znajomych, wszystkich słuchaczy odwiedzających wspaniałą grupę i zapraszamy na sezon się zaczął, znaczy sezon tam cały czas trwa, ale wiosna, wszystko kwitnie, pięknie, pachnie, także najlepszy moment, żeby zacząć właśnie już się powoli udawać w piękne Bieszczady. Także jeszcze raz dziękuję ślicznie, pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Zdecydowanie. Dziękuję bardzo.
Dzięki, że byliście z nami. Kolejne fascynujące rozmowy już co drugi piątek o 19:00. Dołączcie do naszej grupy na Facebooku Bieszczady Bez Przesady. Tam dzieje się najwięcej. Bądźcie na bieżąco z zapowiedziami nowych odcinków, dyskutujcie z innymi i poznajcie naszych gości jeszcze bliżej. Kto będzie naszym następnym gościem? Zdradzimy to wkrótce. Śledźcie nas, żeby być na bieżąco.